Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku lokalizacja dziewięciu zaginionych gestrali. Dostajemy quest, dostajemy zadanie, aby odnaleźć dziewięć, dziewięciu takich właśnie malutku, ma, maluchów. Ehm, I za każdego, chyba za każdego po powrocie do obozu dostajemy na jakąś tam pomniejszą nagrodę, a za zdobycie wszystkich dziewięciu już taką bardziej mm, okazałą. Nagroda na końcu filmu, jaka jest za zebranie dziewięciu, ale za zebranie dziewięciu mamy też trofeum. Trofeum potrzebne do platyny. I ja tutaj będę zamieszczał w takiej kolejności, jak ich spotykałem, zdobywałem, bo im dalej, tym trzeba mieć na przykład opcję pływania, opcję latania na samym końcu, więc też nie ma co się porywać na jakiś ostatnich, bo po prostu ich nie zdobędziemy, bo są na przykład na latającym, na latającej skale. I też zamieszczam w takiej formie, że pokazuję na mapie. Tu ten drugi. Musimy pokonać tutaj tych wrogów. I to nie jest proste na tym etapie na początku gry, więc może czasami warto odpuścić, ale ja się uparłem, że tutaj to przejdę i pokonam tego wielkoluda, który jest na górze, a on połyka, jednym z jego ataków jest połykanie naszej postaci, jednej z trzech, jak widzicie. Też to tutaj pokażę. Połyka ją i właściwie nie ma tej postaci. Nie ma jej przez chwilę albo dłuższą chwilę i e, właściwie wtedy bijemy się we dwójkę właśnie. W tym momencie połyka Gustawa i Gustawa w tym momencie nie ma. E, ale wystarczy nauczyć się jego ciosów, e, uników, parowania e, i, i w miarę to pójdzie, aczkolwiek to chyba będzie dwadzieścia minut. dwadzieścia minut ta walka zajęła, więc czasem warto gdzieś tam podpakować albo tego gestrala zostawić sobie na później i wtedy zapewne takiego um, przeciwnika, bossa właściwie, można dość szybko pokonać. To wtedy schodzi nam do dwóch minut na przykład, jak już nasze postacie są mocniejsze. Tu jest ten schowany drugi i jest jeszcze taka opcja, że jak mamy na przykład latanie, to można podlecieć od tyłu i nawet z tym bossem nie trzeba się bić. Podlecieć, wylądować i myślę, że też można by się tutaj spokojnie dostać do tego gestrala. No ale jak ktoś chce iść po kolei, co nie ma żadnego wpływu na nic, to w moim przypadku tak było, że jakby ten był jako drugi. Zobaczyłem bossa, no dobra, bijemy się. Trzeci zaginiony gestral jest tutaj, w tej okolicy i on sobie po prostu stoi. Tutaj każdy z nich ma podobny tekst, że a tutaj stoję, a dobra, tam Gustaw mówi, żeby właśnie mm, wrócił, on wcale się nie zgubił, ale go szuka właśnie Saroto, Sastro, Saroto.
No i wraca nasz gestral do obozu. I tak trzeba właśnie zebrać dziewięciu. Kolejny, czwarty jest tutaj w tym miejscu. Tam jest zawsze znacznik naszej postaci. Ja też staram się oddalać tę mapę i widać też na, na jakim etapie gry byłem, jak, jak niedużo jeszcze tego kontynentu jest odkrytego. Ten jest tutaj w takiej części zimowej. Sastra na ciebie czeka właśnie. Te teksty są podobne, ale to w ogóle jakby nie irytuje, dość szybko to się załatwia. Ważne, żeby go znaleźć, bo niektórzy są faktycznie trochę ukryci. Tutaj jest dwóch mimów, ja ich pokonałem i żeby się dostać, to znowu trzeba ich pokonać. On sobie tam stoi z tyłu, a tu z przodu na tej, właśnie tym miejscu jest walka z dwoma mimami. No i oczywiście być może też można by przylecieć w jakimś późniejszym etapie gry, ale warto też powalczyć z tymi mimami. Tam zawsze przeważnie z, mi-, z mimów wyskakuje jakiś strój albo fryzura. E, Właściwie chyba nic innego nie widziałem, żeby tutaj z mimów się pojawiało jako nagroda. Szósty gestral jest tu. Jednym z zarzutów jest też to, że właśnie jak spotykasz takiego mima, no to przeważnie wypada strój albo, mm, albo fryzura zarzutów do gry. Kolejny, szósty, tam się bałem, że tamci z tyłu wrogowie mnie zaatakują, ale spokojnie podszedłem i było, obyło się bez walki. Szósty załatwiony, tutaj siódmy. Czasami na mapie też tak dlatego pokazuję zbliżenie, gdzie jestem w konkretnym miejscu i tutaj trzeba po prostu podlecieć do góry, bo szukałem, szukałem, zastanawiałem się, gdzie to jest i tu już trzeba mieć tą zdolność właśnie latania, żeby podlecieć do góry i tu sobie, sobie po prostu stoi, nie ma większych problemów, z nikim tu się nie bijemy, ale no jak będziesz szukać tam gdzieś na dole, no to, no to raczej nie znajdziesz, bo jest na górze. To już jest siódmy, jest ich dziewięciu, nie za wielu, a to taki dodatek do, do gry, takie zadanie poboczne. No ale też, tak jak mówiłem, jedno z trofeów. Więc jeżeli ktoś chce zrobić platynę, to trzeba zrobić też to trofeum. Ósmy e, znowu jest w tym miejscu na mapie. Też celowo oddalam, przybliżam i ten jest dość ukryty. Tu trochę się namęczyłem, żeby go znaleźć, gdzie on tu się schował. Ale już tam zieloną szczecinę widać, stoi sobie i tu jest numer ósmy. Zostaje nam ostatni, dziewiąty. Znowu przy dziewiątym musimy wykorzystać e, latanie. E, I ten dziewiąty właściwie też bez żadnej specjalnej walki stoi sobie e, tu w tym miejscu. Jeżeli chodzi o mapę, jak widzicie, kontynent już cały odkryty, to na końcu zostawiłem tych ostatnich, gdzie mam już opcję latania. Tutaj otrzymujemy też za dziewiątego trofeum zaginione gestrale, a on sobie tu stoi, też, też ma dość, włosy mnie zmyliły, bo tamci mieli takie e, pionowe, a ten ma bardziej poziome włosy, ale to jest dziewiąty. I jak zbierzemy dziewięciu, to oczywiście dostajemy trofeum, ale warto pamiętać o tym, żeby wrócić do obozu e, i poinformować naszego Sastro, że zebraliśmy, znaleźliśmy, odnaleźliśmy wszystkich dziewięciu. Tutaj też e, ci, te gestrale w ogóle w całej grze są bardzo zabawne i te teksty warto sobie poczytać e, i sprawdzić, co oni tam dokładnie mówią.
Tagotoka Taromo tasusu bako Niso mo amibumbo tiro lake ami.
I dostajemy nagrodę. Tutaj są też nagrody za pewnie siódmy, ósmy e, gestral siódmego, ósmego, którego znaleźliśmy, i nowe pikto e, jako taka nagroda za zebranie wszystkich. Tyle. Słyszymy się oczywiście w innych poradnikach.